Słuchajcie, ludzie, lecę sobie jako Iron Man i nagle, o nie! Mam przerąbane! Mam kompletnie przerąbane! Co ja... O nie, o nie, o nie, co ja mam zrobić? Jak ja mam uciec? Jak ja mam uciec z tej bestii, ludzie? Jak ja mam uciec z tej bestii? Czy ktoś mi powie, czy ktoś mi jest w stanie, czy ktoś mi jest w stanie w ogóle powiedzieć? Dobra, jest na to tylko jeden sposób. Słuchajcie, tutaj mamy zbroję Mobzilli. Udało mi się uciec do mojego schronu, w którym mam naprawdę bardzo dobrą zbroję. Mam także łuk Ultimate Bow. To jest naprawdę coś kozackiego, ludzie. O, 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 o. Ej, on jest mocny, on jest mocny. On jest naprawdę bardzo mocny, ten koleś. Czekajcie, ale spokojnie. Jestem pewien, że będziemy w stanie go rozwalić. Jestem pewien, mamy zbroję Mobzilli. Spadliśmy właśnie z wieżowca, a jednak nadal żyjemy. To coś oznacza, to coś oznacza, prawda? O, slime, kurczę. Dobra, o, ej, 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 ej! Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra, spokojnie, ludzie, spokojnie. Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. O nie, wszystko się pali! Nic nie będzie dobrze. Tutaj jest ten The King. To jest ogólnie najpotężniejszy mob, jaki istniał kiedykolwiek w Minecrafcie. Dlatego odrobinę się obawiam walki z nim. Odrobinę, ale dosłownie naprawdę nie bardzo, tylko troszkę. Tylko troszkę się obawiam walki z The Kingiem. Oh man. Oh man. Ej, jak myślicie, ile on może mieć życia? Ile on może mieć życia? O kurcze. O, dostałem nieźle. Ej, ty! Nikt nie będzie bezkarnie niszczył mojego miasta. Słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Nawet taki balas jak ty. Nawet taki balas jak ty nie będzie niszczył bezkarnie mojego miasta. Ej, ej, The King właśnie mnie wypchnął w tym momencie do lasu jakiegoś i sam poleciał dalej niszczyć miasto, co mnie, szczerze mówiąc, bardzo rozwścieczyło, dlatego że tak się nie robi. Słuchajcie, w mieście nie dało się go pokonać, więc uciekłem na arenę i mam specjalny przyrząd, którym jestem w stanie przywołać tutaj z powrotem The Kinga, ale żeby go pokonać, musimy użyć czegoś specjalnego. Tutaj jest miecz, który ma 750 damage'a, czyli to jest kilkadziesiąt razy więcej niż ma nawet diamentowy miecz. I słuchajcie, musimy go teraz ulepszyć na Sharpness 5. To mu trochę zwiększy damage'a, nieznacznie, ale już będziemy mieli zawsze większe troszkę, słuchajcie, szanse. I teraz uwaga, możemy przywołać tym specjalnym blokiem The Kinga z jakiegokolwiek chcemy miejsca, więc możemy go przywołać teraz tutaj z miasta, w którym jest. Tylko uwaga, przygotujmy się. Krowo, ty wolisz stąd uciec.
O nie, o nie, o nie, nie przewidziałem, że moja arena zostanie zniszczona znowu. Dobrze, że wyposażyłem ją w bedrock na ziemi. Oh man, ej, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, w jaki sposób sobie poradzimy z The Kingiem, dlatego że, jakby to powiedzieć wam, on ma sporo HP, naprawdę sporo, ale dobra, zobaczcie, zobaczcie, bang, bang, bang. Możemy go trochę nawalać, możemy go nawalać i co ciekawe, jeżeli go rozwalimy, to będziemy w stanie zespawnować małe The Kingi najprawdopodobniej i wtedy naprawdę zacznie się zabawa, dlatego że będziemy królami Minecrafta, bo będzie The King nam służył i to będzie najlepsza rzecz. A gdzie on poszedł? O, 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 o. Co, chcesz mnie atakować na mojej własnej arenie? Chcesz mnie atakować na mojej własnej arenie, tak? Tak, The King? To zobacz, zobacz mojego miecza w takim razie, co? Co, boisz się takiego miecza, prawda? Ja wiedziałem. O nie! Uuu. On właśnie rozwalił zbroję Mobzilli. Czekajcie, biegniemy po nią, szybko, zanim zczai, gdzie jesteśmy. Dobra, tutaj są wszystkie itemki. Szybko bierzmy się w nie, dlatego że jeden hit The Kinga i jest po prostu po nas. Nie możemy dać mu się po raz kolejny, słuchajcie, nigdzie wyrzucić. To jest pewne, to jest jedna pewna rzecz. Dobra, czekajcie, gdzie on może być? Gdzie on w ogóle może być? Dlatego, że... O, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie on zwiał. Mam nadzieję, że nie wrócił do miasta, żeby go zniszczyć, bo to by było, ludzie, naprawdę okropne po prostu. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, plugawa bestio? O, tutaj się pali, więc musi być niedaleko. Musi być gdzieś niedaleko. Halo, The King, gdzie się schowałeś? Okej, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest. Trzeba szukać zawsze świeżych płomieni, gdy go szukacie. O, mówiłem! Mówiłem, że wystarczy szukać świeżych płomieni. Zaraz on mnie wywęszy, zaraz mnie wywęszy. Mam takie wrażenie przynajmniej. On lata teraz... Co ty? Czy ty się... Czyżby The King się nas bał? O, chyba jednak się nie boi. Ja się za to boję. Ja się za to boję. Ej, czy mi się zdaje, czy on się uleczył przez ten czas? Ej, ej, no wracaj tu, wracaj tu. Ja go muszę rozwalić. Halo, chodź tutaj, ja chcę mieć małego smoka. Go z tego miecza już około pół godziny i nie mogę się nadal z nim rozprawić, ale patrzcie, ma już mało życia. Okej, okej, spokojnie. Spokojnie, ej, nie uciekaj, on się ucieka leczyć, to jest w tym najgorsze. To jest w tym naprawdę najgorsze, że on się po prostu ucieka i nagle się zaczyna leczyć, dlatego właśnie trzeba go unicestwić, trzeba go rozwalić, ponieważ to jest po prostu za mocny mob, żeby on kiedykolwiek z kimkolwiek walczył. Dlatego JeżTritsus musi go pokonać. Ja jestem naprawdę jedyną osobą, która jest w stanie to zrobić. O nie, jest tutaj z powrotem. Spokojnie, spokojnie.
O, dobra, będzie uciekał, będzie uciekał znowu, dobra. Bo on myśli, że on nas wypchnie i sobie pójdzie i my zapomniemy o wszystkim, puścimy go, żeby się uleczył i tyle. Ale nie, tak wcale nie jest, tak wcale nie jest, mój drogi. Patrzcie, mamy go! Jest w pułapce. Albo to my jesteśmy w jego pułapce, nigdy nie wiadomo z tym mobem nic. Jak ja się dostałem tak wysoko? O nie, ej, nie, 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 wracaj tu, wracaj tu. Co myślisz, że jak jesteś królem najpotężniejszym ze wszystkich mobów, to ci się wszystko należy? To możesz sobie pomiatać Jeżem Tritsusem? Oj nie, nikt nie może tego robić, nikt nie może tego robić, bo jez tritsus jest najlepszy. To jest pierwsza zasada, mordo, to jest pierwsza zasadnicza zasada Minecrafta. O, patrz, i co? I co? O, będziesz uciekał? Będziesz uciekał? Ruszasz kuprem? Zrobisz kupę ze strachu, co? O, ej, patrzcie, jak on uciekł. Patrzcie, jak daleko uciekł, serio. On się boi tego ostatniego ciosu. A, ja nie mogę. A potem wytresuję, słuchajcie, jego dziecko. To będzie najlepsze, ludzie, to będzie najlepsze. Halo? Halo, the King. Chodź tutaj. O, gdzie on ucieka? Jak daleko? No, dobra. Wracasz jednak wracasz powalczyć, co? Masz już nowe życie, czy nie masz? O! Ej, jest bardziej wkurzony niż dotąd. I strzela lodem. <gasps> Rozwaliłem go. Ja go rozwaliłem. Ej, dobra, czekajcie. Co on dał? Co to jest? Co to są za rzeczy? Patrzcie! Dał mi swoje dziecko. Dał mi swoje dziecko, ja nie mogę. Pytanie brzmi, jak się go trenuje? Czekaj, czy on chce może jeść? <gasps> Tak! Patrzcie! On chce jedzonko! I co, lubisz mnie teraz? Czekajcie, czy on za mną będzie chodził? Oh man, ale kozacko! Ja nie mogę, ej, to jest najlepsza rzecz, jaką ja widziałem w Minecrafcie. Słuchajcie, o! Ej, są diaksy, są diaksy, zobaczcie, wydropił też diaksy, halo, jak to zebrać? Jak zebrać te diaksy? Halo! Czy ja mogę zamienić to? O, dobra, dobra, mam diaksy, mam diaksy. A czy to są itemki bez teksturek wszystko? Czy to są wszystko itemki bez teksturek? Serio? Dobra, słuchajcie, czekajcie, czekajcie. Ja odejdę. Ej, chodzi za nami, widzicie to? Widzicie to? Ja nie mogę. Słuchajcie, jeżeli chcecie następny filmik, gdzie będę trenował lepiej The Prince'a, no to możecie zostawić łapkę w górę oraz mi napisać po prostu w komentarzu, że wow, Tritsus chce filmik z trenowania The Prince'a. To naprawdę by było super, słuchajcie, dlatego że wtedy moglibyśmy na przykład pobawić się, że mamy armię smoków i walczymy z The Kingiem takim oto właśnie jego dzieckiem, albo spróbujemy, nie wiem, coś z nim zrobić, słuchajcie, albo spróbujemy powalczyć z innymi mobami, używając takiego oto The Prince'a. Więc jeżeli podoba wam się ten pomysł, jeżeli tobie się podoba, to napisz w tym momencie w komentarzu. Słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie na to, zobaczcie na to, ludzie. Bierzemy The Kinga i teraz się w tym momencie w niego zamieniamy. I patrzcie, ludzie, patrzcie. Czy wy to czaicie? Ja mogę latać, mogę latać, bo gram teraz jako The King i to jest mega, mega epickie. Ja nie mogę. Ludzie, i zobaczcie, za mną lata ten The Prince, to jest tak fajne. To jest tak, kurczę, fajne. Tworzymy normalnie, słuchajcie, zgraną pakę. Pomyślcie sobie, co to by było, gdyby w Minecrafta się grało cały czas jako The King i walczyło się z Ender Dragonem jako The King i w ogóle wszystko się robiło, miało swojego princa takiego tutaj i wtedy naprawdę żaden mob przecież nam teraz nie będzie w stanie podskoczyć w ogóle. To jest niemożliwe kompletnie, żeby ktokolwiek chciał się z nami bić i tak dalej. No dobra, ludzie, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, dlatego że dla mnie był naprawdę epicki. Pokonaliśmy najsilniejszego bossa, który kiedykolwiek istniał w Minecrafcie. Subskrybujcie mój kanał, a ja się z wami będę żegnał. To było na tyle, na razie.